Siema siema, tu Maping i witam was w niespodziewanym odcinku z serii Countryballs Mapping sezon drugi. Link do poprzedniego filmu znajdziecie w opisie tego filmu. Zanim zaczniemy, to zostaw subskrypcję na tym kanale oraz łapkę w górę i komentarz. Dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Kilka tygodni później, dobra, skoro Chińczyk się zgodził na współpracę gospodarczą, to możemy rozpocząć pierwszy szturm. Zaczniemy od planu A. Meksyk, wyskakuj z terenów, chyba cię głowa boli, zaraz zobaczymy, kogo głowa będzie boleć. Dobra, zluzuj majty Amerykanin, weź sobie te tereny, ale mnie już zostaw. Dobra, pora na plan B. Ej ty tam na dole, czego chcesz imperialisto? No jak zgadniesz czego chcę, to ci pogratuluję. Eee, być może wiem czego chcesz i się nie zgadzam. W sumie ty masz gówno do powiedzenia, tak szczerze mówiąc, Kubo. Ech dobra, możesz wziąć moje tereny. W tym samym czasie, Europa. Coś tu za cicho, trzeba sobie podporządkować kilka terenów, najlepiej jak odbiję od Niemców moje dawne tereny. Ej Szwabie, czego Polak, oddawaj moje dawne pomorskie tereny takie jak Szczecin. Błahahaha, ty to jesteś zabawny, zaraz się okaże kto jest zabawny. Dobra, pokój. Jestem za, ciąg dalszy nastąpi.